Corona Camp, dzień pięćdziesiąty. Dziś odcinek zaczynamy z drogi. A gdzie my tak idziemy?
Idziemy do chłopaków, dlatego że
Oh. Do chłopaków na stare ich miejsce.
złożyliśmy obietnicę, że sprawdzimy ich pułapkę, bo oni zapomnieli jej zabrać.
I obietnicę składaliśmy kilka dni wcześniej, kiedy nie było prawie czterdziestostopniowej temperatury.
Jak nie było takich upałów.
Teraz średnio to jest trzydzieści osiem stopni w cieniu. W dzień nie spada do dwu-, w dzień, w nocy nie spada poniżej dwudziestu ośmiu.
A na słońcu jest powyżej czterdziestu, spokojnie.
Chcąc, nie chcąc, pójdziemy zobaczyć, co z pułapką. Pójdziemy zobaczyć, co z tą budową hotelu. Mamy i tak opóźnienie, bo mieliśmy też małe problemy w kamperze. Jak mówi prawo Murphy'ego, jeśli macie coś zepsuć, to zepsuje się to w najmniej odpowiedniej chwili. Zepsuło nam się ogrzewanie, ogrzewanie się już dawno zepsuło, zepsuła nam się teraz lodówka. Jest taki gorąc, że ona coś nie daje rady, a ostatecznie to już po prostu wręcz wydaje mi się, że grzała.
Zmarnowały nam się zapasy z całego tygodnia. To wszystko popleśniało, woda się wylała, bo ona się rozmroziła.
No i trzeba było się nią zająć, bo szczerze mówiąc to wtedy, kiedy byliśmy nad Bajkałem, to nie bardzo miałem na to czas i możliwości, żeby to zrobić. A teraz mam dużo czasu, chociaż bardzo ciężko się pracuje, jak jest tak gorąco. I postanowiłem to definitywnie wyczyścić z rdzy, a użyłem do tego octu.
Ale to, to znaczy co? Co to jest?
To jest palnik.
To jest palnik od lodówki?
To jest palnik od lodówki. To jest ta część, która grzeje chłodziwo, żeby lodówka <laughs> mogła chłodzić. Takie to, to czary. I była ona strasznie zardzewiała. Ja nie chciałem się już nawet wyciągać kamery, pokazywać wam to, jak wyglądało przed, ale uwierzcie mi, było calutkie, yy, calutkie zardzewiałe. Teraz to już sobie leży jakieś trzy godziny w occie i sam ocet wystarczył do tego, żeby się pozbyć całkowicie rdzy. Plus do tego gruntowne czyszczenie komina, co też nie było proste, bo nie, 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 nie demontuję tej lodówki z kampera, bo to chyba byłoby jeszcze więcej zachodu. Robię to wszystko przez te moje malutkie otwory. I wyczyściłem komin, czyli odprowadzanie spalin jest załatwione. I tak dla pewności postukałem w te rurki, bo wszędzie na forach, na Camper Teamie piszą, żeby opukać rurki dosyć solidnie, a więc opukałem rurki. Tak powiedziałem, opukałem. Nie opukałem niczym, jakąś substancją, tylko chodziło o pukanie młotkiem. Do tego użyłem takiego gumowego, żeby nie uszkodzić żadnej rury, nie zrobić jakiejś tam, jakiejś tam dziury.
Teraz tylko zostało mi to złożyć, choć nie jest to prosta sprawa, bo miejsca jest tyle, ile jest, temperatura jest prawie czterdzieści stopni, więc co dziesięć minut, co piętnaście trzeba robić przerwę. No dobra, to robimy test. Zobaczymy, czy coś to dało. Na początku ten płomień był może z centymetr. No dawaj, dawaj. Z centymetr. O, teraz ma z pięć.
Czyli naprawiona jest?
No zobaczymy, jeszcze trzeba włożyć. Dobra, zgaś, bo potem będzie gorąco. Zobaczymy tylko, czy włożymy. Jak włożymy to z powrotem, to czy będzie wszystko ok. Czy zacznie chłodzić, ale jestem dobrej myśli. Dobra, odpaliłem lodówkę, tylko że coś tak trochę niepokojąco dymi. Poczekam z dziesięć dwadzieścia minut, bo być może, że to są resztki tych wszystkich rzeczy do czyszczenia, które używałem. Tak przynajmniej pachną, mam nadzieję, że się nic nie zapali, dlatego jeszcze nie składam wszystkiego do końca, jako zobaczę, co się stanie potem. Minęła doba. Chyba wszystko jest dobrze, bo przestało dymić. Lodówka grzeje, a tym samym chłodzi, więc chyba będzie działała, taką mam przynajmniej nadzieję. Cały dzień zajęło, żeby to zrobić, ale w końcu możemy mieć coś chłodnego.
Bo nie ma nic lepszego niż w czterdziestostopniowym upale napić się czegoś zimnego z lodówki, soku czy wody.
Piwo.
<laughs> Już tak z piwem. Natomiast jeżeli chodzi o tą lodówkę, to było tak, to była taka niezapowiedziana naprawa, a ja czyściłam całą lodówkę cały dzień praktycznie ze szczoteczką do zębów, czyściłam te małe w środku elementy. Yy, także ja lubię sprzątać, ale jeżeli sama sobie to zaplanuję, a nie coś takiego spada. Najważniejsze, że jest ta lodówka naprawiona i mamy w końcu coś zimnego i możemy zrobić jakieś większe zapasy.
No i taki dylemat. Na jedną lodówkę nową zbieramy dla Mewluta. Już tam prawie doleciała do końca ta zbiórka. Dzięki jeszcze wszystkim, którzy w dalszym ciągu tą zbiórkę wspomagają. A i my musimy pomyśleć o jakimś małym remoncie i chyba jak wrócimy do Polski, to trzeba będzie taki remont zrobić, bo lodówka na gaz, ona ma swoje plusy i minusy, ale w upale największym minusem lodówki na gaz jest ta temperatura, którą ona generuje. I oprócz tego, że na zewnątrz wydmuchiwane są ogromne ilości ciepła i siedząc tutaj teraz pod markizą mamy dodatkowo jeszcze zwiększoną temperaturę przez lodówkę, to to samo się dzieje w środku. I w środku najgorzej chyba jest w nocy.
No, ostatnią noc nie mogliśmy zasnąć. Było tak gorąco.
Tak, i nie mamy klimy, jednak, jednak ta temperatura jest za duża, żeby się spokojnie zregenerować, wyspać. I tak trochę chodzimy jak muchy w smole.
Dzisiaj to się czujemy, jesteśmy tak niewyspani, że czujemy się trochę jak na kacu, ale naprawdę po prostu jest tak gorąco w nocy i Turcja, ona jest piękna, wydaje mi się, że poza sezonem, kiedy jest cieplej niż w tych innych krajach, Ym, ale w samym i da się oddychać i to jest takie fajne, że można się i opalić i jest tak ciepło, przyjemnie, a teraz y, jest za gorąco i nie jest przyjemnie.
Da się oddychać. Ktoś kiedyś mówił, nie jedźcie do Turcji lipiec, sierpień, bo nie, nie dacie rady. Jak my już w, że już w maju nie dajemy rady.
Y, wychodzi na to, że maj i czerwiec taki będzie.
No. Ale cóż, jakoś trzeba żyć. pięćdziesiąty dzień to nic innego nie oznacza jak to, że za trzy dni kończy się Ramadan.
I wychodzi na to, że Turcja zmieniła zdanie odnośnie zakazów, jednak ten zakaz będzie obowiązywał po Ramadanie. Chyba tak, żeby po prostu zabezpieczyć społeczność, bo jak wszyscy się zaczną spotykać, to po prostu byłaby w Turcji apokalipsa.
Ale to, to właśnie ktoś tak fajnie napisał w komentarzu, że to już teraz będzie apokalipsa w Turcji. Być może i tak by było, dlatego wolą tego nie sprawdzać.
A być może jeszcze to zmienią raz, bo to się zmienia po prostu tak szybko,
A być może po prostu badają granice Turków, ile mogą wytrzymać w domu. I... Ale jest, powiem wam, jest tak gorąco, że nawet ciężko się mówi.
że zaczynamy żałować.
Chodź, podejdziemy jeszcze trzy kroki do cienia. No i teraz nie wiemy, bo teraz
Zaczynamy żałować tego, że zgodziliśmy się sprawdzić tą pułapkę, bo jednak tutaj jest trochę kilometrów i w taki upał iść to jest masakra.
paczkę odpuszczamy najprawdopodobniej, bo jest z nią już na tyle problemów, że poprosiliśmy o jej zwrot, ale to się jeszcze okaże, bo co dzwonimy na infolinię, to jest inna decyzja. Raz, że ją już zniszczyli, bo za długo nie odpowiadamy. Drugi raz,
Bo taką mają procedurę, że jak paczka za długo leży, to oni ją niszczą.
tak,
I za każdym razem mówią nam co innego, wciskają nam taki kit, że ona próbowała być dostarczona i była tutaj, że była tutaj w Kalkan, ale nigdy ta przesyłka nie, nie zmieniła statusu.
że już była koło nas. Status się nie zmienił na, na stronie internetowej.
Nikt do nas nie dzwonił, a mówiono nam, że dzwonili, kontaktowali się.
Weryfikowaliśmy numery, no po prostu cudawianki z tym e, kurierem tutaj w Turcji. Nie wiem, czy to wynika z tak dziwnego okresu, czy tak jest normalnie w Turcji.
Czy oni sprawdzają po prostu każdą paczkę, tak jakby to była bomba z Europy.
No, no to jest fakt. Zobaczymy, ale najprawdopodobniej
Ale nasza cierpliwość chyba się już skończyła.
to są ostatnie dni na korona kempingu i nas.
Tak.
Trzeba dziś jechać w góry, gdzie jest chłodniej.
Tak.
Idziemy. Samo się nie zrobi. Budowa hotelu na razie coś ucichła, wszystkie maszyny zabrane. A część z was się pytała, dlaczego akurat to miejsce. No to miejsce jest fajne, widokowe. Jak się przyjrzycie, już wam przybliżam, to tutaj w tym miejscu wygląda to jak aligator i ta wyspa jest nazywana wyspą aligatora. Stamtąd nie wiem, czy mikrofon wyłapie, ale dobiegają dźwięki ptaków mew albo jakiś rybitw. Nie wiem, co tu w Turcji żyje, więc podejrzewam, że to jest jakaś taka wysepka lęgowa, która rzeczywiście, jak się przyjrzeć, to z przodu jest nos, tam potem jest, dalej są oczy, a cały tył to jest ciało tego aligatora.
I ogólnie widok jest fajny, fajnie jest tutaj dziko i tak dalej. A poza tym ta plaża, którą widzieliście w pierwszej części, kiedy przyszliśmy tutaj z Mewlutem, to jest bardzo popularna plaża w sezonie. Z tego, co mówili miejscowi, to przypływają tutaj łódki turystyczne, zatrzymują się i ludzie plażują. I to wynika po prostu z popytu, bo jak jest popyt, to jest podaż. Ktoś sobie wymyślił, że trzeba obsłużyć te łódki. I stąd pomysł tutaj na hotel. Natura ucierpi, bo będzie zmieniona, ale za to turyści będą szczęśliwi. A to tak jest w Turcji, że jednak większość tych dochodów z gospodarki, do, do, do gospodarki Turcji to oprócz rolnictwa opiera się na turystyce, więc nikt przeciwko temu nie protestuje. I w ogóle z tego, co chłopaki opowiadali, jak przyjechał ten buldożer, to nie bardzo chcieli go przepuścić, nie chcieli przestawiać samochodu, bo tak, to walczyli jako swoje.
Mimo tego, że to nie jest ich teren.
Michael wręcz postawił krzesełko tak, żeby im troszeczkę tą pracę utrudnić, bo Michael ma dużo różnych takich
Swoich zasad.
zasad, jeśli chodzi o naturę.
I dzięki temu, że ma takie swoje zasady, Michael ma swoje wady i zalety, ale na pewno jego bardzo dużą zaletą jest to, i tego nas nauczył, że jeżeli każdy weźmie chociaż jeden śmieć z plaży więcej, to
Więcej, jakikolwiek jeden śmieć jak weźmiecie z plaży i każdy tak, jakby wziął taki jeden śmieć dodatkowo, to bardzo szybko.
więcej oprócz swoich, to zawsze będzie czyściej. I my zawsze swoje śmieci zbieraliśmy, ale tych innych śmieci nie. A teraz w sumie przez Michaela staliśmy się zbieraczami śmieci.
I znowu was w tym odcinku odeślemy na Instagrama, bo tam się troszeczkę więcej teraz dzieje, są oddzielne relacje. Możecie zobaczyć, jak zbieramy tak, takie śmieci i każdy bierze coś po jednym.
Nagrywaliśmy tam taką relację, jak szliśmy tutaj sobie wybrzeżem do ich miejsca. No i każdy zbierał po śmieciu. A co znaleźliśmy, jakie śmieci zabraliśmy, to zobaczycie na Insta Stories.
I teraz pomyślcie też o tym, jak siedzicie gdzieś tam na plaży, w górach czy gdziekolwiek, jak rozejrzycie się, to być może, że leży jakiś nie wasz śmieć, a jeden...
A jest lekki, bo y, jednak ciężej tak naprawdę jest przynieść coś na plażę, y, pełną butelkę, jakieś pełne jedzenie, pełne opakowanie czegoś, a wynieść jest łatwiej, bo to jest lekkie i wystarczy po prostu mieć dobre chęci.
Dokładnie. Ale to mówisz o swoich. O swoich to tutaj nie ma żadnej dyskusji. Swoje śmieci zabieramy zawsze,
Nie, to to jest brak kultury i w ogóle hamowa.
ale jak widzicie jakiś śmieć, to weźcie jeden więcej. Nic wam się nie stanie, a być może, tak jak Michael powiedział, gdy każdy weźmie po jednym śmieciu więcej, to lada chwila i znowu natura będzie czysta i nie będziemy musieli się wkurzać, że gdzieś tam jedziemy i są śmieci. W sumie zasada jest prosta. Jeśli tak się pomyśli o niej w większym kontekście, to może i trudna do zrealizowania, ale możliwa. To tak już dla chłopaków nagrywam, że ich miejsce tak jak zostawili, tak jest. Zostawili kilka kamieni. Idziemy, ktoś tam pływa, mamy nadzieję, że pułapka będzie.
I o dziwo, kaktusy rosną. A jak pamiętacie to, co mówiłem wam o aligatorze, to niektórzy w tej wyspie widzą znowu żółwia. I że to jest taka sytuacja, że ten aligator tego żółwia goni. Chociaż aligatora jeszcze jestem sobie w stanie wyobrazić, zobaczyć, a żółwia nie. Widzisz żółwia?
Nie, jakiś nieforemny ten żółw.
Ale jak,
Aligator tak, tutaj bym się zgodziła, tak.
jak ktoś by chciał, to może zobaczyć żółwia. No widzicie, nawet na plaży kogoś zastaliśmy. Jest młody piesek, dwie osoby się kąpią. A on się ucieszył, że idziemy. Pułapka jest gdzieś tam. Idziemy sprawdzać. Znaleźliśmy linę. Zaraz zobaczymy, czy coś na końcu jest opór. To trzeba nurkować, zobaczyć, co tam jest w środku. Dobra, to sprawdzamy. Ale tam kamieni nałożyli. Pierwsza próba. Wyciągnąłem, ale wydaje mi się, że w środku nic nie ma oprócz kupy kamieni. Ale próbujemy.
Albo tyle ryb jest. <laughs>
<laughs> Rybki sobie pływają, jest dużo ryb, fajnie tu widać. Ale zobaczymy, czy są w pułapce. Ah,
A ta plastikowa butelka?
to była zanęta. No niestety. W środku nic nie ma. Są tylko kamienie. Już je glony zaczęły obłazić. Jakaś taka maź lepiąca. Nie wiem, co to jest. Ale niestety ryb nie ma. Dzwonimy do Michaela zobaczyć, co chce z tą pułapką zrobić. Ale gdzieś go na tym szlaku licyjskim brak internetu chyba dorwał. Znaczy tak, użyte materiały to są wszystko naturalne oprócz tej butelki, ale myślę, że zabierzemy to. Rzucimy tam obok tego miejsca na ognisko i ktoś po prostu to spali, no bo raczej innego pomysłu na to nie mam. Zostawiać tak, żeby jakaś ryba wpadła i się zamęczyła tutaj, nie, nie żywa, to nie za bardzo. Chociaż jakoś nie bardzo chcą do tej pułapki wchodzić te ryby. No ale nie mamy wyjścia, zabierzemy to, co się da, to odzyskamy, odzyskamy linę, wyrzucimy zaraz kamyczki i... Coś mnie tu atakuje. I jak wyrzucimy kamyczki, to resztę zostawimy koło miejsca na ognisko, ktoś to spali na pewno, bo Turcy lubią palić ogniska bardzo. Tak się robi zdjęcia dla was. Znaleźliśmy kraba i Aldona nurkuje ręką, żeby go złapać.
Mam nadzieję, że ładnie wyjdzie. Jak ładnie wyjdzie, to właśnie teraz jak mówię, to widzicie pięknego kraba. Kraba, który wygląda jak pająk, ale żyje pod wodą. No, fauna i flora tutaj pod wodą jest piękna, chociaż fauna jest piękniejsza, bo z tej flory to tam jest kilka takich czarnych roślinek jakichś dziwnych, a jednak fauna tutaj w Morzu Śródziemnym to są przepiękne stworzenia. Jedno jest pewne, pułapka śmierdzi niemiłosiernie. Jest taka jakby w jakimś takim szlamie, nie wiem co to jest. Ogólnie to morze jest bardzo ciepłe i tak jakby zaczynało kwitnąć. Na całej powierzchni widać żółty pyłek, który robi się po prostu takimi warstwami, jak ławica ryb wygląda czasami, a to jest wszystko to, co kwitnie w tym momencie. Możecie sobie z bliższa zobaczyć teraz tą pułapkę na spokojnie, bo wtedy jak byliśmy na urodzinach, to ona była cały czas w użytku, nie można było jej zobaczyć. Jej idea, jeśli chodzi o łapanie ryb, jest taka, że jak ryba wpłynie w dziurę, to już z niej nie umie wypłynąć. I tutaj jest wejście do tej pułapki. Teoretycznie ta butelka plastikowa, która jest tam w środku, ona miała służyć za podajnik do przynęty i tam chłopaki wrzucali jakieś krewetki, tego typu rzeczy. No wszystko jest wykonane z naturalnych materiałów. Kijki. Kurde, dotknąłem tego akurat, czego nie chciałem dotknąć. Kijki plus sznurek, dlatego jak zostawimy to komuś na ognisko, może ktoś wykorzysta. Jedyne to, co zabierzemy, to właśnie ta plastikowa butelka, która niekoniecznie musi być spalona. Ona zostanie zabrana do kosza. O, odpadła.
Butelka jakaś z obciążeniem jakimś małym. Nie powiedziałem, linę zabierzemy, bo lina jest syntetyczna. To ją odzyskamy, może się nam do czegoś przyda, tylko trzeba będzie ją trochę podmyć, bo tak samo śmierdzi jak cała pułapka. Cieszcie się, że tylko ją widzicie, nie czujecie tego smrodu. Co powiesz? Śmierdzi?
Idziemy.
Aldona się nie przejmuje i je migdały przy...
Dziękujemy za spędzenie z nami pięćdziesiątego dnia na Corona Camping.
Przesyłamy dużo ciepła, żeby u nas było trochę chłodniej.
Może było chłodno
Niezależnie gdzie nas oglądacie, to ciepło wam się przyda. A my was prosimy o docenienie naszej pracy i wysiłku. Widzicie, jaki jestem czerwony, wyglądam jak normalnie, jakbym się poparzył.
w tym upale.
Za docenienie nas subskrypcją, lajkiem, komentarzem.
I do następnego.
Do następnego.
Pa!
Jem jabłko, dlatego macham z jabłkiem, sorry. <laughs> Hej.